Siemaneczko wszystkim, tu Lislav, witam was w kolejnym odcinku serii Newsy. Dzisiaj zrobimy sobie mały, a może nawet nie mały, update odnośnie Y N W Melly'ego. Zanim jednak przejdziemy do sedna, standardowo chciałbym was zaprosić na grupę Trap Community Polska, do której link macie w opisie. Jeśli interesuje was amerykański rap albo trap, a na tej grupie was jeszcze nie ma, to nie czekajcie, tylko kliknijcie link w opisie. No a my tymczasem przechodzimy sobie już do sedna. Proces Y N W Melly'ego miał się już zacząć. W kwietniu mówiłem, że jury selection, czyli wybieranie ławy przysięgłych, już się zaczyna i niebawem zacznie się proces. I wtedy wszystko się urwało. Nie było żadnych nowych update'ów takich większych. No teraz jednak już są update'y takie większe właśnie i to dość konkretne, więc je sobie teraz omówimy. Jeszcze w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego okazało się, że data procesu Melly'ego, w tym właśnie wybieranie ławy przysięgłych, zostało znowu przesunięte po to, by dać i sędziemu, i obronie czas na przygotowanie się do procesu. dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Melly po raz drugi złożył wniosek o tak zwany speedy trial, czyli szybki proces. Wniosek ten musiał zostać wycofany lub odrzucony, bo parę dni temu odbyło się posiedzenie sądowe w sprawie Melly'ego i data rozpoczęcia procesu została wyznaczona na dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mówi się, że data została wyznaczona na tak późną, bo prawnik Melly'ego pojechał na wakacje, ale sprawa wydaje się nieco bardziej skomplikowana. Matka Marii, byłej Melly'ego, zdecydowała się zeznawać na procesie. Prawnicy Melly'ego mieli się tego wystraszyć, więc postanowili nie składać wniosku o speedy trial. Ich plan jest taki, by zdobyć informacje o tym, co matka Marii może zeznać i przygotować się, by na procesie to odbić. Natomiast wakacje miały być tylko przykrywką. No i jest to dość logiczny ruch, no bo gdyby wniosek o speedy trial został przyjęty i ta sprawa odbyłaby się teraz, no to wtedy matka Marii mogłaby pójść do sądu, zeznać coś przeciwko Melly'emu, czego prawnicy nie byliby w stanie odbić, co mogłoby w końcu skończyć się źle dla samego Melly'ego. Warto jeszcze powiedzieć, że matka samego Melly'ego podobno miała się niby zjawić na posiedzeniu w sprawie pozwu przeciwko Melly'emu, jednak nie zjawiła się przez COVID dziewiętnaście. Prawnik rodziny Juvy'ego uważa jednak, że następnego dnia matka Melly'ego pojawiła się w sądzie na posiedzeniu w sprawie karnej jej syna i to jeszcze bez maseczki. Ozna-, oznacza to według niego, że albo kłamała, że ma covida, a-, aby nie przychodzić po prostu do, do, do sądu, lub świadomie tego covida w sądzie roznosi. Na ten moment sprawa ma odbyć się w październiku i jak tylko będą jakieś update'y, to będę was informował na bieżąco. Okej, i to by było już tyle w tym odcinku, ja się już z wami żegnam. Jeśli odcinek się wam podobał, to dajcie łapkę w górę, suba oraz wejdźcie na mojego Instagrama, na mój muzyczny kanał, na grupę Trap Community Polska, do której link macie w opisie, a tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, siemaneczko i cześć!